Kompania. Baczność! Na prawo! Patrz! Panie pułkowniku, szef sztabu pułku podpułkownik Jędryczka melduje wojskową asystę honorową do uczczenia Narodowego Święta Flagi.
Czołem, żołnierze!
Tak dowódca dwudziestego trzeciego Pułku Artylerii, pułkownik Krzysztof Malankiewicz, rozpoczął bolesławieckie obchody Święta Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Kulminacyjny moment dotyczył wciągnięcia flagi narodowej na maszt przez poczet flagowy złożony z przedstawicieli wojska, policji i straży pożarnej. Pod flagą na bolesławieckim rynku zgromadzili się mieszkańcy i przedstawiciele wielu środowisk. Poza polskimi służbami mundurowymi byli też stacjonujący w mieście żołnierze amerykańscy. Różne instytucje i stowarzyszenia reprezentowały też poczty sztandarowe.
Jesteśmy razem po to, żeby pokazać, jak ważna dla nas jest flaga państwowa i wszystkie te wartości, która, które ta flaga za sobą niesie. Wciągamy tę flagę dzisiaj przy pięknej pogodzie. Pięknie się to ładnie zgrało z hymnem Bolesławca. Zawsze towarzyszy temu pewna refleksja historyczna, o której mówimy, o tej historii Polski, którą symbolizuje flaga, ustalenie kolorów formalne w czasie Księstwa Warszawskiego.
Ceremonię Święta Flagi dopełniła pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.